W Zakładzie Obróbki Aluminium w Siedlisku produkujemy szeroki asortyment akcesoriów, jak uchwyty, kratki czy fronty meblowe, które projektuje nasz własny dział projektowy. Wysokie kwalifikacje załogi to nasz ogromny atut. Własny dział projektowy oraz techniczny zapewniają dotrzymywanie najwyższych standardów jakości. Akcesoria ZOBAL można spotkać niemal na całym świecie. Od kilku lat posiadamy własny dział grafiki na szkle. Od ponad dwudziestu lat opracowujemy i wprowadzamy nasze autorskie rozwiązania, na przykład system ścienny, regałowy, bezuchwytowy czy iCube. W trosce o środowisko naturalne ograniczamy użycie plastiku w opakowaniach i zastępujemy go surowcami naturalnymi. Wykwalifikowana załoga i nowoczesny park maszynowy zapewniają realizację zamówień na wymiar w stosunkowo krótkim terminie. Nasz dodatkowy atut to bogate doświadczenie w produkcji akcesoriów z profili aluminiowych. To wszystko sprawia, że produkty marki ZOBAL zaliczają się do klasy premium. Dobrze zorganizowana logistyka to podstawa działania. Posiadamy własny magazyn, a nasza flota samochodów zapewnia bezpieczny transport nawet ram ze szkłem.